Witaj, nazywam się Joanna Zawadzka i zapraszam Cię do ćwiczeń uwalniających napięcia z ciała, tym razem do ćwiczeń na żuchwę, gardło oraz ramiona z nurtu pracy z ciałem, który nazywa się bioenergetyką Lowena. Są to ćwiczenia, które pomogą nam uwolnić napięcia, które zostały w naszym ciele po trudnej sytuacji, lekcji e, lub innej sytuacji z naszego życia codziennego. Zacznijmy od tego, żeby delikatnie się poruszać i rozgrzać nasze ciało, ponieważ będziemy dużo pracować na szczęce, warto jest zadbać o rozmasowanie, rozgrzanie tego miejsca. Jeśli masz zimne ręce, potrzyj je między sobą i przyłóż, żeby ogrzać, ogrzać te fragmenty. Kiedy mamy dużo napięć, złości niewyrażonych, często zaciskamy szczękę, co powoduje bóle głowy i inne dolegliwości, więc zadbaj, poruszaj, rozgrzej porządnie. Często panujemy nad sobą i mimo że w środku nie zgadzamy się z pewnymi rzeczami, to jednak chowamy to, co chcemy wyrazić i zaciskamy coraz bardziej szczękę. Biorąc inspirację od zwierząt, jeśli obserwujesz czasem dwa psy, które chcą pokazać, który jest z nich groźniejszy, ważniejszy, czy wilki, zobaczysz, że podczas kontaktu ze sobą szczerzą się, a następnie wysuwają delikatnie dolną szczękę. Dokładnie to będziemy robić. Ten pierwszy moment to jest wysunięcia szczęki do przodu, dolnej szczęki, co pomaga nam zaznaczyć nasze zdanie, nasz głos. I dodaj warczenie. Nie oceniaj. Popatrz, jak się z tym czujesz. Co jest ważne, podczas wydawania dźwięku staramy się rozluźnić gardło. Możesz też usiąść nieco szerzej, tak żeby rozluźnić też delikatnie miednicę i z niej puścić z dna miednicy głos również. Początkowo jest to dość niewygodne i możesz odczuwać delikatny ból. Więc poruszaj.
Ok. Możesz zostać już na tym. Jeśli robisz to w przerwach między lekcjami, zadbaj, żeby wyłączyć głos i kamerkę na ten czas. A najlepiej wyjść do drugiego pomieszczenia, żeby nie było żadnych sytuacji. Drugie ćwiczenie, które możesz dodać albo urozmaicić tamte, to jest ściskanie ręcznika. Kiedy jesteśmy bardzo źli, kiedy jest w nas dużo takich negatywnych emocji, trudnych emocji, to potrzebujemy dać im ujścia. I często tutaj zaciskamy właśnie zęby, tak jak to robię. Zamiast tego zapraszam Cię właśnie do wykonania tego wysunięcia szczęki, warczenia, wzięcia oddechu i znów skręcania ręcznika. Możesz to wykonywać tak długo, jak czujesz, że jeszcze jakieś napięcie w Tobie występuje. I jest trzeci wariant, który możesz wykonywać. Możesz poeksplorować. Kiedy robisz to, <gasps> możesz zaciskać w tym samym czasie ten ręcznik. Daj sobie przestrzeń na to, żeby wyrażać te emocje, które w tobie są. Gryźć, doświadczać. I gdy wykonasz, daj sobie chwilę na to, żeby zamknąć oczy, pooddychać i zobaczyć, co się wydarza w twoim ciele. Być może gdzieś poczujesz większe napięcie, a może poczujesz właśnie, że jakieś rozluźnienie wchodzi w twoje ciało. Tak więc zachęcam Cię do praktykowania, zobaczenia, co się dzieje w twoim ciele. Jeśli Ci służy to ćwiczenie, to to kontynuacji w każdym dowolnym momencie. Pięknego dnia.